Na poznańskich targach odbyła się kolejna edycja Motor Show. Tematem przewodnim była elektromobilność, która jeszcze nie tak dawno uznawana była za przyszłość motoryzacji. Dziś pojazdy z napędem elektrycznym to jeden z najprężniej rozwijających się nurtów w branży motoryzacyjnej.
Nad poszerzeniem gamy samochodów elektrycznych w najbliższych latach będzie skupiał się Volkswagen. Do 2023 roku na ten cel przeznaczą 30 miliardów euro. Modelem, który w Poznaniu miał swoją premierę, był ID Cross.
Dlaczego ten samochód będzie lepszy od tych, które są w tej chwili oferowane? Pierwsza rzecz, już powiedzieliśmy, będzie dużo tańszy. Druga, zasięg. Samochód będziemy oferowali w trzech wersjach o zasięgu od 350 do nawet 550 km. Baterię będzie można naładować do 80% w niespełna 30 minut. 8 maja rozpoczniemy przyjmowanie zamówień na ten samochód. Seryjna produkcja tego bazowego, kompaktowego ID rozpocznie się w czwartym kwartale tego roku. W przyszłym roku pierwsze samochody trafią do klientów. ID Cross, czyli SUV, który stoi za mną, będzie oferowany rok później, w przyszłym roku, w dwóch wersjach. Cross Coupe, czyli takiej jak stoi za mną, i w takiej klasycznej SUV-owej zbliżonej w nadwoziu zbliżonym do Tiguana. Samochód dysponuje mocą ponad 300 koni, tutaj są dwa silniki, jeden odpowiada za napęd przedniej osi, drugi tylnej osi i zasięg, tak jak powiedziałem już, około 500 km.
Na Motor Show odbyło się wiele premier na polskim rynku. Między innymi nowego SUV-a pokazała Cupra. Model Ateca Special Edition charakteryzuje się napędem 4x4, możliwością wyboru trybu pracy silnika i skrzyni biegów. Nie zabrakło także premier samochodów uznawanych za klasę premium. Porsche zaprezentowało nową odsłonę kultowej 911. Najnowszego Stingera w różnych odsłonach pokazała Kia, która poza klasycznym egzemplarzem postanowiła zaprezentować nowy model w wydaniu policyjnym.
Jeżeli chodzi o mechanikę, to tak naprawdę ten samochód jest standardowym Stingerem. Oczywiście w najmocniejszej wersji jest to silnik 3,3 litra V6, który ma niespełna 370 koni. Ten silnik charakteryzuje się bardzo dobrymi osiągami, czyli 4,9 sekundy do setki, 270 km na godzinę prędkości maksymalnej. Jedyne zmiany, jeżeli chodzi o ten samochód, to jest tak naprawdę oświetlenie, czyli samochód został wyposażony w oświetlenie, które jest dedykowane do samochodów uprzywilejowanych. Oczywiście wideorejestratory jeszcze do tego.
Samochody to główna atrakcja Motor Show. Natomiast poza autami organizatorzy zadbali o całe mnóstwo innych atrakcji. Przez 4 dni imprezy mogliśmy przysłuchiwać się wypowiedziom gwiazd świata motoryzacji, jeździć na torach samochodowych oraz motocyklowych, a również poczuć się jak Robert Kubica czy Krzysztof Hołowczyc podczas zabawy na autosymulatorach. Tegoroczna impreza przyciągnęła blisko 150 tysięcy osób. Kolejna szansa na zobaczenie śmiałych, futurystycznych konceptów motoryzacyjnych już w kolejnym roku.